Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słyszymy dziś opowieść o tym, jak Jezus cudownie nakarmił chlebem wielką rzeszę ludzi. Odniesienie do Eucharystii, gdzie w każdym pojedynczym kawałku chleba jest On sam, dość oczywiste. Ale dlaczego Jezus, który na pustyni odrzucił pokusę zamienienia kamienia w chleb, teraz chleb cudownie rozmnaża? I to w tak ogromnych ilościach. To Jego przedstawienie się. Jestem tym, mówi Jezus, dzięki któremu znika przekleństwo Edenu. Tam Adam i Ewa po grzechu usłyszeli, że w pocie czoła będą musieli zdobywać dla siebie pożywienie. Mnożąc chleb, Jezus uświadamia, że może przywrócić człowiekowi raj, że tych, którzy idą za Nim, czeka niebo, gdzie o nic już nie będziemy się musieli troszczyć.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.